Drogi Patryczku, można prosić o życzonka urodzinowe dla mojego ziomeczka Filipa? Chłopak obchodzi dziś swoje dwudzieste urodziny.
Wszystkiego najlepszego dla twojego ziomeczka Filipa, sto lat, zdrówka, pomyślności. O kurwa, co?
Kurwa, co?
Co kurwa?
Jakim chujem to się dzieje, no?
Dobra, Filip, obyś kurwa żył i trzysta lat.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
To jest kurwa.
Nie, no to jesteś takim farciarzem pierdolonym.
<laughs> No, aż takiego farta jebanego.
Haha. Haha. Dobra, czekajcie. Trzeba czeknąć, ile to warte.
Co się stało?
Daj.
No rękawiczki dropnął.
Rękawiczki dropnął.
Jakie?
Motocyklista.
Jakieś fajne chyba.
trzy tysiące złotych za to. Ja
O!
Co?
pierdolę. Cały opening się zwrócił, kurwa.
Co to Drakulisz? Ścieknie krewka z dupy.
A tu jeszcze kurwa tyle skrzynek zostało.
Ty, ale ładne.
No ładny w chuj. Tam sobie pierdolną łuspa albo W P. <laughs> Co jest kurwa?
To znowu ci dropy?
<laughs> No.
<laughs> Jakim chujem?
Dzięki Kadzy trzy trzy.
Mrok.
O to shit, ale daje.
No lekko obśrupane. Po testach.
Ile takie?
tysiąc siedemset.
Dobra, sprawa wygląda tak.